Serdecznie witamy. Zbliżamy się do świąt Bożego Narodzenia. Obecnie pracujemy nad pracami w naszym kościele.
Wykończeniowym.
Tak, robimy dekoracje świąteczne.
Orkiestra kaszubska. No. Kręcanka się rusza, żeby Jezusowi był spokojnie, utulony był do odpoczynku.
Aniołek, który pięknie skrzydłami rusza. Dzwonnik nasz. Także mamy to już wszystko uruchomione, przystrojone. No i po prostu czekamy tylko na zbliżające się święta. Narodzenie Pana Jezusa.